Dzień dobry, z tej strony Ola Pogorzelska z Akademii Psychologii Sportu. Witam Was na kolejnym naszym live'ie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o stworzeniu listy dziesięciu osób, które mogą nam pomóc zacząć działać w psychologii sportu. My jesteśmy Akademią Psychologii Sportu i wspólnie z koleżankami i kolegami działamy od siedemnastu lat w obszarze psychologii sportu. Kształcimy trenerów, rodziców sportowych, psychologów, coachów, nauczycieli, dyrektorów szkół sportowych, samych zawodników w obszarze psychologii sportu i treningu mentalnego. I staramy się, żeby jak najwięcej osób w Polsce miało kompetencje dotyczące pracy w obszarze psychologii sportu. Jak zaczynamy naszą pracę i jesteśmy już po, być może po studiach, po szkoleniu z psychologii sportu, mamy już może jakiś tytuł zawodowy psychologa sportu, psychologa lub jesteśmy po, po, po kursach, czy po programach, czy studiach podyplomowych z psychologii sportu i może działamy jako trener mentalny, to po zdobyciu, można powiedzieć, takich kompetencji na programie zaczynamy zastanawiać się, w jaki sposób moglibyśmy zrobić pierwsze kroki, żeby to, co umiemy, to, co potrafimy, to, czego się nauczyliśmy, to, co w rzeczywistości chcielibyśmy robić i z kim chcielibyśmy pracować, no jakoś ogłosić światu, czyli yy, mówiąc językiem biznesowym, napisać ofertę, yy, yy, sprzedać ją, mieć pracę, zarobić pieniądze, a mówiąc językiem psychologii, w jaki sposób możemy zacząć myśleć o takich pierwszych krokach, które pomogą nam trafić tam, gdzie chcemy, do tych klientów, do których chcemy, sprzedać im usługi, produkty, które mamy i podjąć najchętniej pewnie długoterminową współpracę. O czym dzisiaj będziemy mówić? Pierwsze takie pytanie, które sobie zadamy i na nie odpowiemy, to to, czy psycholog sportu, trener mentalny jest sprzedawcą. Bo często słyszę w naszym środowisku, że ktoś skończył, tak jak i ja, studia psychologiczne czy studia na A W F-ie i ja się nie kształciłem, nie kształciłam się na sprzedawcę, ja jestem psychologiem sportu. No ale jak wszyscy wiemy, w jaki sposób te nasze usługi i produkty muszą trafić do naszych klientów, którymi my jesteśmy zainteresowani. Więc dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o takiej metaforze tego bycia sprzedawcą. Powiem trochę o tym, jak może wyglądać skuteczna sprzedaż w obszarze psychologii sportu i wreszcie, czy polecenia innych ludzi mają moc, czyli dlaczego naszym zdaniem, zdaniem naszych ekspertów z Akademii Psychologii Sportu, te zaczynania od poleceń to jest, to jest taki, można powiedzieć, najważniejszy krok.
Więc pierwsze pytanie, czy ja jestem sprzedawcą? I psychologia sportu, czy trening mentalny, to jest oczywiście pasja, to jest obszar, w którym działamy, do którego się szkolimy, być może studiami, być może studiami podyplomowymi, kursami, szkoleniami z psychologii sportu, ale koniec końców, na tym samym końcu, a może gdzieś w połowie, my w jakiś sposób tą naszą wiedzę chcemy zapleść w usługę, w produkt, chcemy ją pokazać na rynku, chcemy, żeby klienci o niej wiedzieli. No i końców, w końcowej, można powiedzieć, w końcowym rozrachunku chcemy, aby ją kupili. Aby pomagać innym, najpierw trzeba do nich dotrzeć, czyli ty masz jako psycholog sportu, czy jako trener mentalny masz kompetencje, masz wiedzę, masz umiejętności, ale inni ludzie muszą się o tym dowiedzieć. I żeby im pomóc w obszarze psychologii sportu, musisz do nich dotrzeć. I to dotarcie to też jest sprzedaż. I sprzedaż to nie jest wciskanie, jak często sobie myślimy, że trzeba komuś wcisnąć jakąś, jakiś produkt czy jakąś usługę, tylko bardzo często pomyślcie o sprzedaży jako o czymś, że to jest mówienie o tym, co robisz, mówienie o swojej pasji, mówienie o tym, czym się zajmujesz, mówienie o tym, w jaki sposób ty pomagasz swoim klientom rozwiązywać ich problemy, czy odpowiadać na ich potrzeby w obszarze psychologii sportu. I kiedy w ten sposób myślimy o naszych usługach, o naszych produktach, że sprzedaż to jest mówienie o tym, co robisz. Sprzedaż to jest docieranie do ludzi i mówienie im o tym, co robisz. Sprzedaż to jest rozwiązywanie jakichś problemów, kłopotów, czy odpowiadanie na potrzeby ludziom, z którymi chcesz pracować. Jeżeli od tej strony myślimy o sprzedaży, to zobaczcie, w jaki sposób ona staje się taka lżejsza, miększa i bardziej z przyjemnością możemy o niej myśleć. To, co warto też pomyśleć, jeżeli, jeżeli działamy w obszarze sprzedaży, to o tym, że w sprzedaży nie chodzi o manipulację. Sprzedaż równa się komunikacja plus budowanie relacji. Sprzedajesz za każdym razem, gdy mówisz o tym, co robisz. I takie nastawienie pozwoli nam podejść, można powiedzieć, pozytywniej i bardziej aktywnie do takiej, do sprzedaży naszych usług i produktów. Kiedy myślimy sobie, że ja coś mam i ja coś umiem, ja się czegoś nauczyłem, mam jakieś kompetencje i są na rynku ludzie, którzy tego potrzebują, którzy potrzebują mojej wiedzy, moich umiejętności, praktyki, mojego treningu mentalnego, jest to zupełnie czymś innym niż miałbym dla nich jakąś gotową rzecz, którą chcę im sprzedać. I często pomyślmy o tej sprzedaży, że sprzedaż to jest spotkanie, sprzedaż to jest, jak mówimy w innych live'ach, to jest zrobienie dobrego wywiadu, dowiedzenie się o tym, jakie ktoś ma potrzeby. I to jest wreszcie odpowiedź na przykład ofertą, o której też mówimy w innych live'ach, na przykład ofertą, na te potrzeby, opisanie tego, co ktoś potrzebuje, jakie są cele tej współpracy, co będzie zrealizowane, w jaki sposób, w jakich godzinach, za jakie finanse. Więc myślenie o tym, że wtedy, kiedy sprzedajesz, to za każdym razem to jest wtedy, kiedy mówisz o tym, co robisz, kiedy mówisz o swojej pasji, kiedy mówisz o tym, w jaki sposób działasz. Jak można myśleć o sprzedaży usług psychologa sportu, trenera mentalnego? Pomyśl sobie, że to jest dzielenie się wartością, czyli ja dzielę się moją wiedzą, moimi narzędziami, moimi metodami, moim sposobem pracy, moim, moimi metodami, które mogą pomóc rozwiązać Tobie Twoje problemy, czy spełnić Twoje potrzeby. To też budowanie świadomości, że jestem tu, mogę pomóc i pamiętajcie, że o tym musicie ludziom powiedzieć, że jestem tu, skończyłem być może psychologię, być może studia podyplomowe, być może jakiś program z psychologii sportu, treningu mentalnego. Jestem tu, mam kompetencje, możemy zacząć, mogę pomóc, ale musimy o tym powiedzieć. I też sprzedaż swoich usług to jest taka inwestycja w relacje, zaufanie, że każdy z nas kiedyś stawia pierwsze kroki. Może zrobicie pierwszy darmowy warsztat, pierwszą darmową usługę, konsultację. Każdy z nas znajduje się w pewnym momencie w takim miejscu, gdzie trzeba postawić pierwszy krok. I w ten sposób też inwestujemy w relacje, budujemy nowe relacje, pokazujemy swój warsztat, pokazujemy, że potrafimy słuchać, potrafimy odpowiedzieć na potrzeby naszego klienta, zrealizować to, czego potrzebuje jego klub, jego akademia, jego związek, jego zawodnicy. I w innych live'ach bardzo szczegółowo o tym rozmawiamy, jak takie potrzeby wybadać, jak zadać dobre pytania, jak zrobić wywiad z osobą decyzyjną w klubie, w akademii czy w jakimś związku sportowym. I druga rzecz, o której my bardzo chętnie rozmawiamy z naszymi uczestnikami naszych programów, to jest dlaczego polecenia są ważniejsze niż zimne oferty. Gdzieś tam mamy takie przekonanie z rynku, być może nie studiowaliśmy nigdy sprzedaży i pewnie większość z nas tego faktycznie nie robiła, że pisze się oferty, jedną taką, można powiedzieć, jedną zbiorczą ofertę, znajduje się adresy mailowe do klubów, wysyła się i czeka się, czy ktoś odpowie. I to są tak zwane zimne oferty, czyli wytypowałem, wytypowałem, wytypowałam x klientów, zdobyłam adresy do ich klubów, do ich akademii, do ich związków, wysłałam, ale nie odpowiadają. I to jest tak zwana zimna oferta, czyli być może na pięćdziesiąt wysłanych maili będą dwie odpowiedzi, natomiast są to tak zwane zimne oferty, czyli po drugiej stronie ktoś, kto nas nie zna, kto nie wie, kim jesteśmy. Okej, może kliknie w link i przeczyta coś o nas, ale zazwyczaj, mówiąc kolokwialnie, nie ma interesu w tym, żeby interesować się naszą ofertą.
Natomiast rekomendacja otwiera drzwi szybciej niż dziesięć wysłanych maili. Polecenie od kogoś, kogo my znamy, kto może nas zarekomendować, polecić, jest jakby jak takie pierwsze zaufanie na starcie. Ja pracuję w sprzedaży od dwudziestu lat i pomagam firmom i korporacjom radzić sobie efektywnie ze sprzedażą. I jak patrzę i przykładam to do naszej, do, do dziedziny, która jest dla mnie pasją, czyli psychologia sportu, to widzę, że w tej dziedzinie sportu my mamy troszeczkę lepiej, bo my obracamy się w tym sporcie. Być może większość z Was jest byłymi zawodnikami, trenerami, kończyliście psychologię, A W F, z tym sportem macie dużo wspólnego, macie sporo znajomych, macie kogoś, kto może Was polecić, zarekomendować. I tutaj widzę też taką, taką specyfikę, że jeśli polecamy siebie w sporcie, polecamy nas jako byłych sportowców, czy kogoś, kto u mnie trenował, kto ze mną trenował, kto był w moim klubie albo kto gdzieś chodził do mojej szkoły, to jest zupełnie inne podejście niż to, że wysyłamy zimnego maila, tak zwanego zimnego maila, w którym osoba po drugiej stronie nawet nie wie, kim jesteśmy. Nawet nie wie, czy ma motywację, żeby tego naszego maila otworzyć i nie wiadomo, czy ma czas, żeby na niego tak naprawdę odpowiedzieć i czy ten mail trafia do osoby decyzyjnej, która może podjąć decyzję w sprawie tej naszej oferty. I często wracają do mnie uczestnicy, ale też osoby z rynku na konsultacje, pytając, opowiadając taką historię, że poszedłem, umówiłem się na spotkania do tego, do tego, do tego klubu, powiedziałem im, co mogę zrobić, umiem to, umiem to, umiem to, zrobię wam to, to, to. No ale potem, kiedy przyszło do złożenia oferty i do takiej odpowiedzi, no to te osoby po drugiej stronie zwlekały, nie odpowiadały, nie były pewne, czy to chcą. Więc mamy, zobaczcie, tutaj już dwie bardzo ważne rzeczy. Jak pójdziesz z polecenia i ktoś, do kogo przychodzisz, wie, że o, to jest Ola Pogorzelska, to jest, ko-, to jest ktoś, kogo zarekomendował trener, czy trenerka, czy nauczyciel, czy jakiś ktoś ze sportu, jakiś zawodnik. Czyli na samym wstępie już ta rekomendacja otwiera drzwi, czyli ktoś przyjmuje cię zupełnie inaczej. Po drugie, jak przychodzisz na to spotkanie, już się umówisz, to siadasz i słuchasz. Słuchasz, jakie są potrzeby, pytasz o to, jak wygląda u was ten obszar mentalny, czego potrzebujecie, jakie macie wyzwania. Zerknijcie sobie na innego live'a, w którym bardzo szczegółowo o tym opowiadamy. Więc polecenie to jest takie pierwsze zaufanie na starcie i do tych poleceń chcemy Was bardzo mocno namawiać. Czym jest to polecenie? Polecenie to jest to, kiedy ktoś mówi o tobie pozytywnie innym. Rekomendacja to jest wtedy, kiedy ktoś daje świadectwo, że jesteś dobrym specjalistą. Czyli wyobrażam sobie, że polecenie to będzie coś takiego, że mój znajomy rekomenduje mnie do klubu w swoim mieście i mówi, jest Ola, to jest moja znajoma, ona skończyła, skończyła psychologię, była też kiedyś zawodniczką, i działa teraz w obszarze psychologii sportu. Myślę, że byłoby fajnie, gdybyście się spotkali, bo możecie sobie nawzajem, nawzajem pomóc. Rekomendacja będzie wtedy, kiedy ktoś powie, słuchaj, jeżeli Cię interesuje obszar psychologii sportu, to taka psycholożka sportu, Ola Pogorzelska, robiła u nas projekt dla zawodników, pracowała z nimi przez sześć miesięcy, przygotowywaliśmy się do startów i faktycznie te warsztaty, te konsultacje indywidualne przyniosły rezultaty, które widzimy. To jest rekomendacja, czyli świadectwo, że jesteś dobrym specjalistą. Te rekomendacje bierzcie za każdym razem. Czy gdziekolwiek nie pracujecie, gdziekolwiek nie zrobiliście dla kogoś projektu, jeżeli stawiacie pierwsze kroki i być może zrobicie to za, za darmo w ramach nauki, to zawsze weźcie tą rekomendację. Niech ktoś wam napisze, że ten i ten klub współpracował z tym i z tym specjalistą, w ramach tego zrobiliśmy to i to, bardzo jesteśmy wdzięczni, czy podobało nam się, będziemy to kontynuować. Więc co daje nam dobre polecenie czy dobra rekomendacja? Łatwiejsza rozmowa, mniej obaw po stronie tego kogoś nowego, tego naszego klienta, szybsza i szybsza decyzja. I to są takie trzy rzeczy, czyli łatwiej się rozmawia, bo ktoś mi go polecił, mniej mam obaw, bo nie jest to ktoś, kto spadł, zerwał się z choinki albo przyszedł ze zakrętu, ja nie wiem kim jest. I szybsza decyzja, bo inni moi znajomi mu zaufali, albo widzę, że ma rekomendacje z klubów, które znam, od osób, które znam, albo ogólnie od, od, od organizacji, które są znane w takim ogólnym rozumieniu. I jaka jest różnica pomiędzy wysyłaniem oferty a spotkaniem z polecenia? Ogromna. Tak jak powiedziałam, oferta w ciemno to brak kontekstu, brak relacji i małe zaufanie. Czyli wysyłasz ofertę, którą być może ona będzie dobrze zrobiona, będzie zrobiona fajnie technicznie, organizacyjnie, merytorycznie, tylko pytanie, czy będzie odpowiedzią na potrzeby, które ma ten klub, ta akademia czy ten związek. Nie, będzie ofertą w ciemno. Nie będzie miała kontekstu, nie będziesz miał, miała wybadanych potrzeb tego klubu, nie będziesz miała relacji i nie będzie tu żadnego zaufania. Nie dlatego, że jesteś osobą niegodną zaufania, tylko dlatego, że ten ktoś po drugiej stronie ciebie nie zna. Kiedy idziesz na spotkanie z polecenia, to klient wie, kim jesteś, kto cię wprowadził. Rozmowa zaczyna się na takim plusie, plusie pięćdziesiąt procent zaufania. I to jest niezwykle ważna rzecz, bo często rezygnujemy z ofertowania i często mamy to wysyłanie ofert albo sprzedawanie za taką dużą trudność w naszym zawodzie, a jednak przecież my cały czas, przez całą karierę to robimy i będziemy robić. Więc pierwsze co to Fajnie zastanowić się, w jaki sposób mogę te rekomendacje uzyskać i dlaczego rekomendacja jest też sprzedażą. Czyli jest sprzedażą, bo ktoś inny za ciebie opowie twoją historię, czyli na wstępie będziesz miał już zrobioną taką porcję zaufania. To budowanie marki przez społeczny dowód słuszności. To najlepsza reklama i przede wszystkim darmowa. Jeżeli jeszcze nie masz pieniędzy na to, żeby zrobić sobie stronę za pięć tysięcy, a może więcej, żeby płacić reklamy na social mediach, żeby oprócz tego, że pracujesz, to pisać posty, prowadzić social media, nagrywać filmiki, to zacznij od tego, zacznij od tych poleceń, które są również sprzedażą i mogą ułatwić Ci wejście do pierwszych klientów, do pierwszych klubów, do pierwszych zespołów, czy po prostu do klientów indywidualnych. Więc to, co chciałam Wam dzisiaj zarekomendować, to to, żeby stworzyć sobie listę dziesięciu osób, które mogą nam pomóc zacząć, albo w ogóle mogą nam pomóc rozwinąć to, co już mamy. I zrobiliśmy tu listę taką, że to może być znajomy trener, nauczyciel W F u i od razu przypominają mi się historię naszych absolwentów z Akademii Psychologii Sportu, z naszego ośmiomiesięcznego programu, czyli ktoś w swoim mieście poszedł do swojego trenera, opowiedział o tym, że właśnie skończył program z psychologii sportu, zajmuje się treningiem mentalnym, który obejmuje takie, takie umiejętności. Czyli trener znajomy, ja z tobą znajomy, ja ciebie znam z innych projektów, znam cię z innego jakiegoś obszaru życia. Ten nasz absolwent zaproponował, że zrobi takie pierwsze spotkanie zerowe, próbne, żeby zawodnicy, trenerzy, rodzice zobaczyli, czy pasuje współpraca z nimi, spodobał się. Okazało się, że w klubie są finanse na to, żeby zacząć, no i taką współpracę kontynuuję już od dobrego półtorej roku. To mogą być koledzy, koleżanki, może jakiś psycholog, pedagog szkolny, czy inny psycholog sportu, mentor. Zobaczcie też pytanie się w środowisku, bycie w jakichś grupach, czy psychologów, czy psychologów sportu, czy trenerów. Widzę to, co się dzieje u nas na klubie absolwenta, czyli wszystkich absolwentów, którzy skończyli nasze programy, jak nawzajem się absolwenci polecają, albo na naszym WhatsAppie klubu absolwenta idą ogłoszenia. Kto chce, kto chce, kto, kto jest, nie wiem, z Zabrza, kto jest z Warszawy, kto wziąłby taką współpracę, kto wziąłby taki klub. Czyli pojawiasz się wszędzie, gdzie ludzie mogą cię zarekomendować. Hej, u nas w klubie absolwenta jest taka Ola i ona pracuje, specjalizuje się w pracy z dziećmi, moglibyście spróbować z nią popracować, tak? Ludzie często pytają o tą pomoc, trenerzy pytają właścicielki, właściciele klubów, akademii, szukają takiej pomocy. No i te rekomendacje, że powiesz przynajmniej dziesięciu osobom, że działasz w psychologii sportu, że już robisz pierwsze kroki, że zrobiłeś pierwsze warsztaty albo chcesz zrobić pierwsze warsztaty, musisz o tym powiedzieć, jak najwięcej osób musi się o tym dowiedzieć. To mogą być przyjaciele, rodzina, lokalne kluby sportowe, które znasz, może fizjoterapeuci, którzy mają kontakt ze sportowcami, może jacyś nasi byli, byli klienci z innych obszarów.
Tego wsparcia dzisiaj psychologicznego czy mentalnego naprawdę dużo osób szuka, dużo klubów, dużo akademii, dużo związków chce współpracować z, z psychologami sportu czy trenerami mentalnymi. Więc weź długopis, weź kartkę i mimo, że wydaje się to takie trywialne, że no dobra, ale jaką listę? I napisz sobie konkretnie imię, nazwisko, pomyśl sobie, czy ten ktoś może cię polecić lub może cię zarekomendować. To są bardzo ważne rzeczy. Polecić, czyli polecenie będzie oznaczało, że cię poleci, da ci numer telefonu, da ci adres, yy, da ci zielone światło, że osoba po drugiej stronie zgodziła się na to, żebyś się odezwał, odezwała do niego. To jest bardzo ważne, żeby taki kontakt dostać konkretny, nie taki, że a polecałem cię gdzieś, ale numeru telefonu ci nie dam. Chodzi właśnie o takie polecenie. Jeżeli już coś z tym kimś robiłeś lub dla niego robiłeś, to niech cię zarekomenduje, czyli poda taki dowód, dowód swojej pracy, tego co robiłeś, co robiłaś, co już wykonałaś. Czasem, yy, czasem patrzę na to, że znaczenie mogą mieć nasz, może mieć nasza taka przeszłość, na przykład sportowa. Yy, ja sama pracując w biznesie, sporo ofert, które sprzedałam, było oparte o to, że ktoś mnie zarekomendował i na przykład powiedział, że jestem byłą sportsmenką, triatlonistką, biegałam Ironmany. No i dla ludzi to miało znaczenie, bo sobie myśleli, o sportowiec kiedyś się ścigał, a takie czasy zrobił, pewnie jest solidny, pewnie dobrze pracuje. To może być jakaś taka jedna z podpowiedzi, ale warto też wykorzystywać te swoje atuty, dlatego mówię o różnych, o różnych grupach, które mogą nas pamiętać z różnych, z różnych okoliczności życiowych. Więc zróbcie sobie taką listę, zrób sobie taką listę, napisz sobie nawet taki plan, kiedy tego kogoś zadzwonisz, czy może lepiej umówić się na kawę. Jeżeli to są bliskie znajomości, to wiadomo, że można zadzwonić, poprosić o rekomendacje. Jeżeli to są takie trochę dalsze, za umów się na kawę, umów się na herbatę, porozmawiaj, opowiedz o tym, co teraz robisz, jak działasz i zacznij w ten sposób, pamiętając, że rekomendacja jest dziesięć razy skuteczniejsza niż wysyłanie zimnych maili. Ona buduje zaufanie, ona buduje dobry, dobry start. Jeśli byśmy mieli podsumować tą nasz dzisiejszy live, to mamy takie kluczowe myśli, że sprzedaż to jest opowiadanie o tym, co robisz. Czyli mam listę ludzi, poumawiałam się z nim na telefon, na kawę, na, na herbatę, opowiadam o tym, co robię, opowiadam o tym, co umiem, opowiadam o swoich kompetencjach, może o swoich doświadczeniach. Buduj relacje zamiast wysyłać oferty w ciemno. Nie wysyłajmy ofert w ciemno, bo tam po drugiej stronie jest ktoś, kto nas nie zna, komu nie będzie zależało na tym, żeby odpowiedzieć na tego maila. Kto nie będzie wiedział w ogóle, kim jesteśmy, nawet jeżeli w ofercie to opiszemy, to będzie pewnie bardzo, bardzo mniej skuteczne niż to, kiedy tą relację zbudujemy.
Polecenia i rekomendacje są Twoją największą walutą. Jak analizuję sobie wszystkie swoje największe transakcje, jakie zrobiłam, czy największe oferty, które sprzedałam, to większość, do-, dobra dziewięćdziesiąt procent było z polecenia i rekomendacji moich klientów, czy ludzi, którzy mieli ze mną styczność, wiedzieli, w jaki sposób pracuję i chcieli mnie polecić. I zacznij od najbliższego otoczenia, czyli pierwsze dziesięć osób otworzyć kolejne drzwi. I zobaczcie, wydaje się to bardzo proste i takie bardzo trywialne. Ok, dziesięć osób, lista, telefony, plan umówienia się, ale spróbujcie. Mamy doświadczenie już z czterystoma siedemdziesięcioma absolwentami naszych pro, pro, projektów, yy, naszych programów z psychologii sportu i widzę to bardzo wyraźnie, że wszyscy ci, którzy wezmą się za tą listę, zapukają do tych drzwi, gdzie mogą dostać polecenie i rekomendacje, zaczynają o wiele szybciej pracę, zdobywają o wiele więcej kontaktów i szybciej rozwijają ciekawe projekty i swoje współpracę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego live'a o poleceniach i rekomendacjach. Zapraszam do innych naszych live'ów, gdzie mówimy o ofercie, o analizie potrzeb, o tym, jak zdobyć pierwszych klientów, jak budować bazy. Jeśli mielibyście jakieś pytania, proszę śmiało pisać na mój adres i zapraszamy również na naszą stronę internetową w w w kropka akademia psychologii kropka p l. Do zobaczenia na kolejnych live'ach. Bardzo dziękuję.